Jestem obrzydliwie szalona. Ostrzeżenia lekkie, intensywne nagłe światła, biała szumy, przekleństwa, intensywne kolory czasem. Ostrzeżenia ciężkie, Ostrzeżenia ciężkie. Krew, samookleczanie, samobójstwo, potencjalny seks, seksualność, nekrofilia, zabójstwo, przemoc, ciemny humor, obwinianie siebie, depresja, alkofilia, azor, zdrada, homofobia, manipulacja, dojrzałe tematy, poli, stawanie się niewerbalnym, załamanie psychiczne, dystychifobia. Co ja najlepszego zrobiłam?